Dzień dobry. Witam Państwa w pierwszym odcinku cyklu poświęconego rozpoznawaniu i dokumentowaniu oszustw, które pojawiają się w internecie i w codziennych rozmowach telefonicznych. Jako adwokat coraz częściej spotykam osoby, które padły ofiarą oszustw. Łączy je jedno. W pewnym momencie uległy psychologicznej manipulacji. Dzisiejszy temat to właśnie psychologia manipulacji, czyli techniki, które mają nas skłonić do działania wbrew naszym interesom. Zrozumienie tych mechanizmów to pierwszy krok do skutecznej obrony. Czym zatem jest manipulacja i dlaczego działa? Manipulacja nie zawsze oznacza oczywiste kłamstwo. Jest to umiejętne sterowanie emocjami, strachem, pośpiechem, nadzieją na szybki zysk czy poczuciem obowiązku. Każdy z nas jest podatny na wpływy. Różnica polega na tym, że oszuści stosują te techniki w sposób wyuczony i powtarzalny. Gdy działamy w stresie, pod presją czasu, nasz mózg szuka najprostszej odpowiedzi. I to właśnie wykorzystują przestępcy. Postaram się pokazać Państwu, jakie są najczęściej stosowane schematy i jak wyglądają w praktyce. Pierwsza technika to presja czasu. Oszust mówi: działaj teraz, inaczej stracisz okazję. Brak czasu na refleksję to jeden z najczęstszych chwytów. Technika druga to autorytet. Podszywanie się pod bank, policję, urząd, znanego lekarza czy celebrytę. Autorytet ma budzić zaufanie i poczucie obowiązku. Trzecia to nagła okazja. Inwestycja, szybki zysk, wyjątkowa promocja zawsze brzmi jak szansa życia. Czwarta to strach i groźby. Blokada konta, rzekoma zaległość, wezwanie od komornika. Silna emocja wymusza posłuszeństwo. Piąta, tak zwana mała prośba albo duża prośba. Najpierw coś drobnego, numer telefonu, potwierdzenie adresu, potem dane logowania czy przelew. Szósta technika to społeczny dowód słuszności. Na przykład już tysiące osób skorzystało, wszyscy znajomi tak robią. Oszust liczy, że nie chcemy zostać w tyle. Te techniki często występują razem, tworząc mieszankę, która dezorientuje i odbiera zdolność do logicznego myślenia. Dla przykładu, weźmy na przykład podszywanie się pod bank. Oszust mówi: dzień dobry, tu dział bezpieczeństwa banku, na pańskim koncie odnotowaliśmy podejrzane logowanie. Aby zapobiec blokadzie, proszę natychmiast podać numer klienta i hasło. I co zrobić? Tu mamy klasyczne połączenie trzech technik: autorytet instytucji, presję czasu i strach przed utratą pieniędzy. Jeśli ofiara ulegnie i poda dane logowania, konsekwencje są natychmiastowe. Opróżnienie konta, przelewy na słupy, a czasem także kredyty zaciągnięte na dane klienta. To oznacza nie tylko utratę oszczędności, ale również konieczność długotrwałej batalii sądowej o udowodnienie, że nie autoryzowaliśmy transakcji. Wielu klientów dopiero w tym momencie trafia do kancelarii, ale niestety to już jest często za późno, aby odzyskać wszystko. Inny przykład: inwestycja życia.
Co usłyszymy od oszusta? Dzień dobry, dzwonię z działu inwestycji strategicznych. Pańskie nazwisko znalazło się na liście wybranych osób, które mogą uczestniczyć w wyjątkowym projekcie. Wystarczy wpłata początkowa dwa tysiące złotych. Gwarantujemy dwadzieścia pięć procent zysku w trzy miesiące. Albo dzień dobry, dzwonię z firmy X T B w sprawie konta inwestycyjnego, które otworzył pan u nas w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Inwestowaliśmy pana środki i mamy obowiązek wypłacić panu zysk, który wypracowaliśmy. Czy ma pan teraz czas i dostęp do konta? Tutaj oszust stosuje autorytet, nagłą okazję i presję czasu. Gdy ktoś ulega, nie tylko traci pierwszą wpłatę, trafia na listę łatwych inwestorów i staje się celem kolejnych prób wyłudzeń. Widziałem sprawy, w których zaczynało się od dwóch tysięcy, a kończyło na stratach liczonych w setkach tysięcy złotych. Odzyskanie tych pieniędzy jest praktycznie niemożliwe, bo środki są przelewane przez konta pośredników i szybko znikają za granicą. Kolejny przykład to pewnie znany Państwu, często widziany w internecie e, przykład e, celebryty polega, polecającego inwestycje. Ma to formę albo e, grafiki w internecie, albo filmów, które możecie Państwo e, oglądać. I wygląda to mniej więcej tak. Jeśli mamy do czynienia z reklamą wideo, to lektor mówi następującą rzecz. Człowiek znany, przedsiębiorca, właśnie zdradza sekret łatwego zarabiania. Dołącz do tysięcy Polaków, którzy już korzystają z tej metody. Wpłać tysiąc złotych i rozpocznij swoją przygodę z inwestowaniem. Część celebrytów ma niskie standardy i rekomenduje niekorzystne rozwiązania, ale to są raczej wyjątki. Natomiast co do zasady, trzeba pamiętać, że ta metoda to bardzo popularna metoda w ostatnich latach. Oszuści kradną wizerunki znanych osób, polityków, przedsiębiorców, celebrytów. I tu widzimy dwa chwyty: autorytet i społeczny dowód słuszności. A jakie są konsekwencje? Utrata pieniędzy, a czasem także zainstalowanie złośliwego oprogramowania na urządzeniu po kliknięciu w link. Ofiara nie tylko traci oszczędności, ale naraża się na przejęcie haseł, dokumentów i kolejnych danych. Warto podkreślić, że żadna poważna osoba publiczna nie reklamuje inwestycji w taki sposób. To zawsze manipulacja i kradzież wizerunku. Jeszcze jeden przykład. Tak zwane bezpłatne badania profilaktyczne i nagroda. Myślę, że nie jeden z Państwa miał z tym do czynienia. Oszust mówi tak. Gratuluję, został Pan zakwalifikowany do ogólnopolskiego programu darmowych badań profilaktycznych. Proszę tylko podać numer PESEL i adres. Dla uczestników przygotowaliśmy również nagrody, karty podarunkowe, a czasami miksery, lodówki, pralki, różnie to bywa. Aby odebrać nagrodę, wystarczy wykonać przelew jeden złoty w celu potwierdzenia tożsamości.
To przykład szczególnie perfidny, bo żeruje na trosce o zdrowie i zaufaniu do instytucji publicznych. Ulegnięcie takiej manipulacji oznacza zwykle dwie rzeczy. Jeśli podamy dane osobowe, ryzykujemy, że na nasze nazwisko zostanie wzięty kredyt. Jeśli wykonamy przelew, oszuści mogą zdobyć pełne dane logowania do naszego banku. Często ofiary tracą nie tylko pieniądze, ale także spokój na wiele lat, próbując udowodnić, że nie one zaciągnęły zobowiązania. I co możemy zrobić w praktyce, reagując na taką manipulację? Po pierwsze, zatrzymać się. Każdy komunikat oparty na pośpiechu powinien budzić podejrzenia. Po drugie, zadawać pytania kontrolne. Na przykład, proszę podać swoje imię i dział. Czy mogę oddzwonić na oficjalny numer banku? Proszę wskazać podstawę prawną takiej procedury. Oszuści zwykle unikają odpowiedzi albo się wycofują. Po trzecie, nigdy nie podawajmy danych logowania, nie instalujmy aplikacji pod wpływem rozmowy telefonicznej. To najprostsze, a zarazem najskuteczniejsze sposoby, by nie paść ofiarą. Oszuści działają poprzez emocje. Strach, pośpiech, chciwość, ciekawość. Podszywają się pod banki, urzędy, osoby publiczne. Obiecują inwestycje, nagrody czy darmowe badania. Konsekwencje poddania się manipulacji są bardzo poważne. Utrata pieniędzy, kradzież danych, kredyty zaciągnięte na nasze nazwisko. Dlatego zawsze zatrzymujmy się i weryfikujmy źródło informacji. O tym, jak nagrywać rozmowy i dokumentować dowody, mówię w kolejnym materiale, który znajdziecie na naszym kanale. Zapraszam.